Oto moje okna w dużym pokoju, które są całe obstawione rozsadą pomidorów. Dzisiaj mieliśmy pierwszą noc z przymrozkiem. Potem nastąpi kilka kolejnych, więc trzeba uważać, żeby nie stracić pracy, która zaczęła się dziesiątego marca, a właściwie jeszcze wcześniej, bo sama pobieram nasiona z pomidorów, więc to trwa od poprzedniego sezonu. dziesiątego marca wysiałam dwadzieścia trzy odmiany i pokażę teraz, jak wyglądają te siewki w tej chwili. Są po pierwszym pikowaniu. Pikuję dla siebie pojedynczo do pojemników, a nadmiary to już nie dla mnie, do większych pojemników takich, że po trzy mi się mieszczą albo po dwa. To jest jedno okno. Mam szczęście mieć takie ogromne parapety. Tu są maluszki, czyli te odmiany, które wzeszły z opóźnieniem, więc były pikowane właściwie dopiero parę dni temu i są tutaj również pomidory karłowe i takie o ziemniaczastych liściach. A tutaj ciekawostka, mamy już pąki kwiatowe. Proszę bardzo, to jest pąk kwiatowy. Nie na wszystkich, ale niektóre odmiany. Nie wiem, czy mi się uda tutaj tak wyostrzyć. Coś nie bardzo, tu lepiej było widać. O, to jest pączek kwiatowy śliczny. To jest odmiana Amethyst Jewel i również tutaj ta sama odmiana też się już pośpieszyła. Także teraz dbamy o rozsady przede wszystkim, żeby nam wytrzymały te przymrozki i niedługo trafią pod foliak częściowo, a częściowo do gruntu na terenie nowego warzywnika, gdzie szykuję sobie dla nich takie niby doniczki z patyczków wierzbowych. Mamy też widok za oknem, przynajmniej kawałeczek. W oddali kwitnący migdałek trójklapowy i świdośliwa. Okna brudne jak jasna cholera, ale wkrótce wchodzi ekipa do tynkowania ściany.